Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Siemandero, ludziska, to jest kolejne wyzwanie ostrości. Ja jestem Mike Van T.
A jestem Sunny Pete. Dzisiaj będziemy robić coś od e, Samyanga, który no już niejednokrotnie pojawił się tutaj na tym, w tym cyklu wyzwań, tudzież chyba też spotkań, chociaż chyba musieliśmy wtedy jedno spotkanie przemienić na wyzwanie, bo się okazało, że Samyang jednak mocowo no, robi takie rzeczy, że na spotkanie to się nie nadaje, ale to jest bardzo pozytywna sprawa.
No tak. Tak.
Tak to się prezentuje. Zaraz jak usiądę, to was spróbuję dokładnie przeczytać, odszyfrować, jak to się nazywa. Jest to Samyang Hot Chicken Flavor Jjajang. Nie mam zielonego pojęcia, czy dobrze to czytam.
Mhm.
E, w każdym razie jest to bardzo pikantne danie instant z makaronem o smaku kurczaka w sosie z czarnej fasoli. Jaką, jakiej mocy tu się można spodziewać? Czy mamy tu jakąś informację odnośnie mocy?
No nie ma.
Właśnie chyba nie ma. Z tego co widzimy, to nie ma. Dobrze, yy, czyli ten ramen, nie zupę. Będziemy zaraz sobie jeść, teraz nas zobaczycie. A, czyli widzimy się za momencik. Nigdzie nie uciekajcie. Zostańcie z nami. Okej, no to jesteśmy, tak jak powiedzieliśmy, z powrotem. Talerze chyba aż tak nie parują.
Tak.
O, podnoszę i dopiero się pojawia para, jak podnoszę widelcem.
No tak, właśnie. Jest, była ukryta.
Proszę bardzo. Była ukryta. Tak to się prezentuje. Piękna sprawa.
Tak, takie spaghetti, tylko ciemne bardzo.
Tak jest.
Najbardziej chyba ciemne na razie jeszcze, takiego samego ciemnego.
Wręcz, wręcz taki odcień czekolady to idzie.
No. Dobra.
Patrzymy, jak wypadną, wypadnie ta...
Mhm.
Co to było, Majku? Czarna?
Czarna fasola.
Czarna fasola. No dobrze, no to jestem bardzo ciekaw, jak to wypadnie. No oczywiście najważniejsze dla nas pytanie, jak wypadnie pod względem mocy.
Mhm.
Dobrze, Majku, testujemy to.
Testujemy.
Smacznego.
Tobie też.
Mm. Jest to tak zwana maślaność. W tle smak goryczki ekstraktowej.
Tak, takie, no tak, takie właśnie maślaność, grzybowość, takie klimaty.
Mhm.
Znany smak, znany smak z produktów Samyanga.
Mhm. W tle jest ta nuta tej goryczy. Dopiero przy drugim widelcu pojawia się ostrość, jak dla mnie. Nie jest jakaś mocna, z tyłu język, przy gardle, w sumie przy gardle już atakuje.
No trochę jest. Mm. Lubię ten smak, powiem szczerze.
Mhm, też bardzo lubię. Też się mm, tego spodziewałem.
No.
Dostałem to, co się spodziewałem, ale ostrość jest taka... To w takiej skali takich naszych marketowych zupek na razie bym powiedział nawet. Nie no, przesada może trochę mocniejsza, ale...
No, to mocniejsze.
Ale podobnie.
Zbliżony do, no, zbliżony do Nongshima.
Mhm, mhm.
No na pewno, na pewno najbardziej lightowy na razie produkt od e, Samyanga, który testowaliśmy.
Mhm. No taka to jest moc, że że mogliśmy spokojnie z tego robić spotkanie.
No. No mogliśmy.
Ale... Że są wszystkie zupki Samyanga na wyzwaniach, to...
Mm.
Nie no, ale też no czuć wyraźnie, no daj na język.
Rameny, nie zupki.
Przepraszam, rameny. No.
Widzicie, nie jemy tego łyżką przecież. Tak, no jakaś jest tam, wiesz, ostrożnie. Fajne jest słodycz, jak to się...
Mhm.
Od razu to się dostaje usta, jak się słodycz czuje, za, za tym jest takie tło goryczy trochę z tyłu, nie?
Mhm. Mhm.
Taki żaden inny produkt nie smakuje tak jak Samyanga produkt.
Jedyną zmianą była tutaj ta czarna fasola. No w sumie nie czuję, żeby coś tu dawało od siebie.
Mhm. Ja nawet jej nie widzę.
Mhm.
Widzę jakieś zielone za to fasole, ale czarna? Znaczy, może to nie fasole, bardziej takie nasiona, jak to groch by bardziej był, wygląda.
Mhm.
Trochę bardziej już mnie atakuje.
Mm. Skończyłem. Mm, teraz zobaczymy, czy zacznie dziać. No i dzieje się, magia. Znaczy magia. To czegoś można było spodziewać.
Mhm.
Mm. Rozwija się na gardle, na języku. Ale kurde. Mocno, mocno, ale na tyle, że widzicie, że mogę być totalnie, jestem totalnie spokojny. Mike też zjadł.
Mhm.
Już, już schodzi. Był taki moment dosyć, kilka sekund było takiego mocnego palenia, ale generalnie nie rozwija się to na jakieś rejony masakryczne, chociaż ta ostrość, no jest to ostrość, jest to wyraźna ostrość.
Tak. Nie, nie, nie. Jest to coś tak.
Szczerze, to tak nie do końca wiem, co powiedzieć o niej, bo nic nowego w sumie takiego nie spotkaliśmy, bo klasyczny, fajny smak Samyanga, ta, co niektórzy się pewnie będą śmiać z tych określeń, ale smak taki maślano, maślano-grzybowy.
No. Nie, nie. Samyanga tak. No. Maślany, grzybowy, tak, tak.
Klasyczny smak.
Tak z taką słodyczą, nie? I jeszcze trochę z goryczą też ekstraktu na końcu tego.
Tak, chociaż to tylko na początku w sumie czułem.
Mało, mało, no tak.
Potem chyba się przyzwyczaiłem jednak może do tego.
Tak, tak.
Ty czuję, jak mi wchodzi na usta lekko. Teraz takie wypalanie czuję, nawet ponad ustami, na wąsie. Mm. Ciekawe. No ale...
Na, pe na, na pewno jest to, no...
Ale ta moc nie, nie, nie była jakaś taka właśnie...
Nie, na, na pewno do dotychczasowych produktów Samyangów, Samyanga, tak, to...
Samyangów.
No najsłabsza, najsłabsza, no zdecydowanie nie, nie wyróżniało, no nie wyróżniało się zbytnio, no.
Mm. Najmniej to dało we znaki, no.
Oczywiście produkt, produkt ten zakupiliśmy w Kuchni Świata w Poznańskiej, Poznani.
Bardzo. Poznania, Centrum Handlowym Poznania, w Poznaniu.
No.
Yy, I, i stamtąd mamy ten produkt.
Mhm.
Mieliśmy, w sumie już go zjedliśmy.
Mhm. Więc jeśli ktoś szuka jakichś samyangów, to zapraszamy do odwiedzenia Kuchni Świata.
Tak.
Jest ich parę tylko w Polsce, więc bym powiedział, yy, szczęśliwi ci, co mają je pod nosem, tak jak my.
Dokładnie tak. No nie wiem, co tu jeszcze więcej powiedzieć. Chyba się powiedzieliśmy. Generalnie polecamy, jest to dobre.
Polecamy. Tak.
Aczkolwiek może po tych naszych niezbyt entuzjastycznych reakcjach mogliście odnieść co nieco innego, ale no to jest Samyang, utrzymuje klasę yy, w porównaniu z innymi produktami.
Aha.
No tyle się okazuje, że no jest to yy, najmniej zaskakująca mocą yy, pozycja w ich ofercie chyba na to wychodzi.
No. Dokładnie.
Dobrze, taka puenta. Jeszcze raz serdecznie polecamy sprawdzić samemu w Kuchniach Świata. Może na początek coś dla jakiejś osoby, która chce zacząć przygodę z Samyangiem.
Mhm.
To myślę, byłby dobry początek. Czemu nie? Dobrze, ale nie trzymamy was już dłużej. To było nasze właśnie wyzwanie z tym kolejnym produktem Samyanga.
Mhm.
Ja jestem Sunny Pete.
Jestem Ivan D.
Yy, I widzimy się oczywiście na kolejnych yy, naszych wytworach, produkcjach. See ya!
No trzymajcie się, hej.
Kurde, już jedzenie się robi męczące końcówki. Bo bardzo są żyletki na języku. Właśnie to nie pali, to kuje, on żre!
A, żre, a żre, żre, nie? Żre tam jak, no.
No w sumie tego się można było spodziewać. Bardzo słodkie i ostrość teraz pomału się...
Bardzo słodkie.
No już z łyżeczki jest, na języku się rozlewa.